Witam Was, cześć, witam wszystkich nowych widzów, starych również serdecznie pozdrawiam. Słuchajcie, dzisiaj troszeczkę z innego poziomu kierowania pojazdami, a dokładnie dzisiaj gra DIRT Rally, będzie to pierwszy odcinek, słuchajcie, rajdów, czy też gry projektującej o rajdach i dzisiaj, słuchajcie, zagram Lancią Fulvią HF, która ma napęd na przód, jest czterobiegowa, znaczy ja gram w pełnym automacie, a dodatkowo ma wagę na dzień obecny, ponieważ tam są jakieś upgrade'y, więc słuchajcie, 800 kg waży ta Lancia i posiada moc, czy też silnik o mocy 115 koni mechanicznych, jak widzicie teraz tutaj na tej planszy, przy 6400 obrotów na minutę. Słuchajcie, ja już pierwszy jak gdyby rajd wykonałem, przejechałem i dzisiaj zobaczycie akurat na mapie Niemiec, jak ta gra się przedstawia, jak się tym pojazdem jeździ. Moim zdaniem rewelacyjnie, aczkolwiek łatwo nie jest. Widzicie w górnym rogu moje kredyty, tam 92 tysiące kredytów. I aby kupić lepszy samochód, to chyba trzeba teraz uzbierać 150 chyba tysięcy tych kredytów, więc jeszcze trochę trzeba ich sobie nastukać. Dobra, nie przedłużam, słuchajcie, zaraz widzimy się już na trasie rajdu, a teraz będzie się powolutku wczytywała gra. Dobra, słuchajcie, mapa się już za chwilę wczyta. Trasa to 5 km, 5,4 km praktycznie. Tam różnica wzniesień to 46 metrów i pokazuje nam też na tej planszy, czy też na tym zdjęciu, słuchajcie, jakość nawierzchni. W tym przypadku jest asfaltu 41% i betonu concrete 59%. Już dwa pierwsze odcinki specjalne, słuchajcie, odbyłem, a dzisiaj w tym odcinku zobaczycie odcinek trzeci i odcinek czwarty. Jestem po takim pit stopie, generalnie po takim serwisowym postoju, który odbywa się zawsze po dwóch pierwszych odcinkach, więc już mam samochód lekko naprawiony, ponieważ te samochody się tutaj dosyć mocno uszkadzają i mają bardzo, bardzo duży wpływ na jakość jazdy, na te czasy pokonywania tych odcinków. Także dobra, słuchajcie, nie przedłużam i zaczynamy.
3,
Dobra, jest odliczanie.
1, go.
I uwaga, jedziemy. Słuchajcie,
Left 6, 80 through dip.
jedziemy w lesie.
Right 6, into left 4, into right 2 down.
Widzicie tutaj na środku pokazuję, jak... O, tutaj moje omyłkowe źle pojechałem.
Jump maybe past junction.
I teraz górka.
Left 6 through dip, 200.
Trzeba bardzo uważać tutaj, żeby gdzieś tam nie zahaczyć, bo zdarzyć się może niestety, że...
Turn hairpin left, don't cut.
I tutaj będzie teraz ostry nawrót.
130.
No, troszkę mnie zniosło. Chciałem efektownie wejść na ręcznym, no ale niestety troszkę mnie zarzuciło.
Right 6 half long, 250.
Słuchajcie, jest tu bardzo rozbudowany system zniszczeń i trzeba bardzo uważać, bo bardzo ma to też duży wpływ na tą jazdę tutaj, więc jadę też asekuracyjnie trochę, bo mam tak naprawdę te dwa odcinki do pokonania.
Caution braking bumps, keep left, don't cut. Into hairpin right, 100. Right 5 half long, don't cut.
No i zobaczcie, no niestety czas nie jest za dobry, już 5 sekund mam straty do najlepszego.
Into left 4 long, 100.
Ale to też przez to, że się trochę zagapiłem tam na tym początku.
Caution right 6, into immediate hairpin left, up, hairpin right,
Widzicie, kamulce jakieś leżą, głazy, kamienie.
60,
Więc trzeba uważać, żeby nie zahaczyć, bo nie dość, że tracimy czas, to dodatkowo jeszcze strasznie niszczymy samochód przez to.
right 4 tightens 3 left, and left 2 half long, keep mid bumps,
Teraz jest pod górkę, więc trochę słabiej idzie.
and left 3 past junction through gate,
Już wyjeżdżamy z lasu, jakaś łąka.
right 5 long past junction,
I teraz piątka w prawo.
crest, left 5, and right 5 through dip. 40, dip, 100.
Dobra, i już górka prosta i będzie nawrót na prawą stronę.
Caution braking, turn acute right, don't cut. Into turn square left, long.
No niestety wyrzuciło mnie tutaj i straciłem dosyć mocno, z czego zadowolony nie jestem.
100. Turn right 1, don't cut.
No jeszcze połowa odcinka mi została. Widzicie tutaj w górnym, w zasadzie po lewej stronie ekranu pasek, który informuje mnie o przebiegu.
100 past junction. 60. Caution left 5 bump, don't cut, be brave. 60 crest, right 6 past junctions, left 3 long, don't cut.
Trzeba naprawdę uważać, tych kamulów jest dużo i potrafią zrobić wiele nieprzyjemnego.
60 keep right. Left 6, don't cut, 80 crest.
Teraz troszkę niestety nieczysto pojechałem,
Caution right 3, don't cut, keep in rocks outside.
ale na szczęście uniknąłem kolizji.
100 through dip, past junction.
No, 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 no.
60.
Troszkę wycofam. No i widzieliście, jak mnie zarzuciło.
Left 6 continues for 150, crest.
Próbowałem jakoś z tego wyjść, ale się do końca nie udało. No ale na szczęście straty są już bardzo duże, 23 sekundy.
80 past laybys. Caution turn right 2, don't cut.
Troszkę dzisiaj mało skupiony jestem tutaj na tej jeździe, ale przynajmniej nie mam na razie jakichś większych uszkodzeń, to jest też ważne.
Immediate left 1, don't cut. 170. Right 5 long, don't cut. Into turn left 1 dip.
I dobra, teraz jedynka będzie w lewo, więc dosyć ciasny.
Don't cut. 40 past junction.
I pod górę teraz.
80. Left 4 long.
Pod górę już. Rozpędzam się, zakręt 4 w lewo.
And right 6 tightens 3 past junction. Opens 100. Left 4 don't cut, keep mid past junction, rocks outside.
Widzicie, jak tutaj jest dosyć ciężko naprawdę jechać czysto.
60 crest to finish.
I już jest koniec odcinka, ale dobry czas na pewno nie będzie, bo kilka mocnych pomyłek było. A zresztą przód trochę jest rozwalony, gdzieś tam mocniej walnąłem, ale pozycja nie jest taka najgorsza, jak się spodziewałem. Myślałem, że dużo dalej mnie tam gdzieś rzuci. Jestem aktualnie teraz na czwartej pozycji po tym trzecim odcinku, a ogólnie jestem drugi. Tracę 36 sekund do prowadzącego, też jedzie na Lancia Fulvi. A za mną jest już tylko 3 sekundy Włoch, więc muszę tu uważać, w miniaku jedzie. I został mi w zasadzie jeden ostatni odcinek, czwarty. A zobaczcie, bo wam nie powiedziałem, może na samym początku jadę klasą samochodów z lat 60. Ona tu się tak nazywa w tej grze i są to takie mistrzostwa, oczywiście chyba 5 krajów jest z tego co pamiętam. I to jest drugi kraj, właśnie Niemcy, klasa z samochody z roku, czy też z lat 60.
Dobra. W takim razie został czwarty odcinek specjalny. I po tej tutaj widzicie, po tym odcinku jestem drugi. Dobra, za chwilę rajd. No i dobra, i już jesteśmy.
4, 3, 2, 1, go.
I odliczanie do czwartego odcinka specjalnego.
Left 6, 80, through dip.
Poszły konie po betonie. I teraz, aby utrzymać tylko tą pozycję drugą, to będzie dobrze.
Turn right 3 half long, don't cut. 60 crest.
Dobra, trójeczka, więc tak dosyć...
Caution, turn right 1.
Dobra, jedynka zaraz będzie.
Into keep right over crest.
Dobra, i już ogień.
Turn left 1, don't cut.
I ogień teraz jedyneczka w lewo.
Crest. And caution, turn acute right through dip, don't cut.
Dobra, nawrót.
Care right 4 half long.
Troszkę na ręcznym próbowałem wejść, ale czwórka i ostry zakręt w lewo.
Immediate turn square left, don't cut. Left 6.
Dobra, bardzo ładnie.
And turn right 5, don't cut, 130.
Szóstka. Teraz nie ciąć, nie ciąć, dobra.
Turn hairpin left, don't cut.
I nawrót lewy, lewy, nawrót też kamienie.
60, crest.
No, na całkiem, całkiem nawet.
Right 1, don't cut. 100 through dip.
Dobrze. I już ogień. Ogień do przodu.
Keep left over crest past junction, 80.
Hopa.
Caution right 4 long, immediate square left, don't cut, keep in, rocks on exit.
I czwóreczka. No, widzicie, od razu czas jest lepszy. Jak się w miarę jedzie.
80.
O! Dobra, przejechałem. Muszę szybko powrócić na trasę.
Turn left 3, 80 past junction, 100.
Dobra, nie było tak źle. Samochód nierozwalony, ale oczywiście czas niestety troszkę straciłem.
Keep left over crest. Right 5 continues for 100.
Powiem wam, że ciężko się skupić i troszkę tutaj komentować cokolwiek, ponieważ jest to dynamiczna dosyć tutaj jazda i...
Caution, keep left. Into turn right 1, don't cut. 60 through dip.
Oj, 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 o! No i czas, widzicie, chwila nieuwagi i czas doliczony 15 sekund aż, także strasznie dużo.
Into right 5 long, don't cut. Into turn hairpin left, don't cut.
Ja troszkę się nie skupiłem tutaj na tym.
Opens 100.
Dobra.
Crest 300 through dip.
Lecę do przodu. Hopa. No i split time już jest na górze, widzę strasznie duże opóźnienie.
Care turn square left, don't cut, down. 80.
Ale to przez to, że mi tak tutaj naliczyli dużo.
Turn right 1, don't cut, narrows, into crest.
Dobrze, i już. I już ogień, ogień, wychodzę z tego zakrętu.
Left 6, 80, dip. Care turn left 1, 80.
Jedynka w lewo. Dobra, ja już przyhamowuję.
Crest, past junction.
Crest.
Dobrze, jakoś tutaj wyszedłem z tego, ale chyba już nie nadrobię tych 15 sekund.
And caution deceptive, immediate turn left 1, gate on exit.
Są niestety bezpowrotnie stracone.
100. Right 6, 80.
I teraz szóstka.
Turn left 1, don't cut.
I znowu będzie zakręt.
100 through dip, past junction.
Aj, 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 aj. Widzicie, tutaj z tym cięciem jest ostro.
Care crest, immediate turn open hairpin right, don't cut. 80. Caution left 6 past junction, immediate turn square right, don't cut, ditch on exit, past junctions.
No, totalnie mi nie idzie teraz. Totalnie mi nie idzie. Obawiam się, że stracę tą pozycję drugą.
Left 6, 80.
No bardzo słabo mi to poszło, niestety. Więc niestety, ale spadnę.
Turn square right.
Ale wiecie co? Inaczej zrobię.
Turn square left, 80 past junctions.
Ja sobie to zrestartuję go. No po prostu to jest... Dobra, jeszcze raz.
5, 4, 3, 2, 1, go.
No i dobra. I czwarty odcineczek zaczynam.
Left 6, 80 through dip.
Bardzo ładnie jest szósteczka. Będzie jakaś hopka delikatna, ale trójka w prawo.
Turn right 3 half long, don't cut. 60.
Dobra, tu uważać trzeba, żeby gdzieś nie walnąć.
Crest. Caution turn right 1.
Jedynka w prawo.
Into keep right over crest. Turn left 1, don't cut.
Jedynka w lewo.
Crest. And caution turn acute right through dip, don't cut.
Trzeba uważać, żeby nie za mocno pociąć, bo... No, co jest? Co ja tam walnąłem? Jakiś chyba krzaczur był, którego nie widziałem.
Care right 4 half long. Immediate turn square left, don't cut.
Teraz czwórka i nawrót znowu, znaczy nawrót, skręt mocny w lewo.
Left 6. And turn right 5, don't cut.
Teraz się skupić tylko na jeździe, bo się ciężko komentuje niestety.
130. Turn hairpin left, don't cut.
I jedzie, bo jest to naprawdę dynamiczna jazda.
60 crest.
No i dobra, i już wychodzę.
Right 1, don't cut.
Jedynka w prawo.
100 through dip. Keep left over crest, past junction 80.
No, może split time widzę, że...
Caution right 4 long, immediate square left, don't cut, keep in, rocks on exit.
O, jest tylko sekunda opóźnienia, więc nie jest źle.
80.
No i dobra, już ogień, ogień, ogień.
Turn left 3, 80 past junction, 100.
I trójeczka. I trójeczka, dobrze.
Keep left over crest.
Ogień i teraz zobaczymy, co się będzie działo dalej.
Right 5 continues for 100. Caution, keep left, into turn right 1, don't cut.
Lekki skręt na prawo i już tam trzeba dohamowywać, bo to będzie w prawo mocny skręcik.
60 through dip.
Dobra.
Into right 5 long, don't cut.
I piąteczka pod górę z nawrotem w lewym.
Into turn hairpin left, don't cut. Opens 100.
Ale ten głaz wystawał, cholera, na tym środku. Musiałem uważać, żeby przy niego mocno nie przywalić.
Crest, 300 through dip. Care, turn square left, don't cut, down, 80.
I nawrocik w lewo. Dobra. Straty 2 sekundy jest, to też nie jest tak źle.
Turn right 1, don't cut, narrows, into crest. Left 6, 80, dip.
Dobra, i już wychodzę. Ogień, ogień do przodu.
Care, turn left 1, 80.
I jedyneczka w lewo.
Crest. Past junction, crest.
Dobra, i już ogień pod górę.
And caution deceptive, immediate turn left 1, gate on exit.
Mocno pod górę i znowu jedynka. Nie widzę tego zakrętu, tu jest dopiero, dobra.
100.
Tutaj mogłem przyciąć mocniej trochę.
Right 6, 80. Turn left 1, don't cut.
Znowu jedynka w lewo. O.
100 through dip, past junction.
Dobrze, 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 już, już, już jadę, jadę, jadę.
Care crest, immediate turn open hairpin right, don't cut.
Nawrót prawy.
80. Caution left 6 past junction, immediate turn square right, don't cut, ditch on exit past junctions.
Dobrze. I skręt w prawo. Tutaj te głazy stoją, cholera, i trzeba naprawdę uważać, żeby nie rozpieprzyć samochodu, bo kurna, później on nie chce jechać w ogóle.
Left 6, 80. Turn square right.
No i teraz czas ładny.
Turn square left 80 past junctions.
No i dobrze, i teraz już ostatni odcineczek mi został.
Left 4 long, 80. Double caution crest, turn left 6, don't cut, ditch outside.
I teraz tylko, żeby nie popełnić gdzieś błędu. Dobrze.
100.
Jedynka w prawo.
Turn right 1, don't cut, keep in, rocks on exit.
Ok, już dohamowuję.
Up.
Te jedynki są też zdradliwe niestety, trzeba tu uważać mocno.
Right 5 continues for 100. Left 5 continues for 150 over crest.
Zauważyłem, że lepiej nie przesadzać z tymi tutaj prędkościami, czy też późnymi dohamowywaniami, po prostu można się tam nie wyrobić.
Turn hairpin right, don't cut.
Więc lepiej zawczasu, chociaż tracimy na pewno na czasie,
Into left 5 long. And turn open hairpin left, don't cut.
ale czasówka generalnie wychodzi dużo lepiej. I teraz już wychodzę pełnym ogniem i już jest koniec.
Keep right over crest, 100 through dip, past junction, to finish.
Słuchajcie, kończymy rajd w Niemczech. Czwarty odcinek specjalny. Czas 4 minuty 32 sekundy. Słuchajcie, tylko strata 2 sekund, no prawie 3 sekund do prowadzącego Tutaj Fina. A zobaczymy, jak się przedstawia końcóweczka czasowa. No i strata jest do Belga 28 sekund, więc zachowałem tą drugą pozycję po rajdzie Niemiec, z czego się bardzo cieszę. No i bonusik. Bonusik za drugie miejsce to 32 aż tysięcy kredytów. Dodatkowo bonusik 3000 i koszt naprawy to 2000 kredytów. No i za cały rajd dostaję 32 tysiące kredytów, także bardzo, bardzo fajnie. A, jeszcze upgrade'ik mam, zobaczcie, jeszcze razy dwa jest upgrade'ik. Redukcja wagi na poziomie pierwszym, także bardzo fajnie to wyszło. Aha, i to jest generalna klasyfikacja. Po pierwszym rajdzie byłem drugi, teraz jestem też drugi. No, ale całkowita punktacja moja to 36 punktów w sumie. No, ale tutaj odskakuje mi ten Belg już na 50 punktów do przodu, więc to ciężko by było, chyba że musiałbym tu zacząć po prostu wygrywać te rajdy na pierwszym miejscu, wtedy jest szansa po powalczeniu o pierwszą pozycję, ale nie jest źle. Jak mówię, jeździłem też miniakiem, ale miniakiem nie poszło mi za dobrze, tam byłem chyba szósty czy piąty w klasyfikacji generalnej, więc gdyby nie zaliczyłem, nie odblokowałem kolejnej mapy, no ale może się teraz z tą Lancią Fulvią uda, także będziecie ten postęp oglądali. A ja już Wam dzisiaj dziękuję za wspólny spędzony czas i zapraszam Was już do kolejnego rajdu, jaki to sam nie wiem, zobaczymy, jak mi wylosuje tutaj komputer, ale z Wami się oczywiście podzielę tym rajdem i zobaczycie też, jak będą przebiegały te trasy, te rajdy też na innych mapach. Także trzymajcie się i do kolejnego spotkania. Cześć!